Warszawa, dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Niemiecka ciężarówka Banku Emisyjnego wiezie sto pięć milionów dwieście tysięcy złotych w nowych banknotach. Eskorta, żołnierze S S, policja granatowa, pełna obstawa. A K wie wszystko. Trasę, godzinę, liczbę strażników. Chłopaki z motoru i parasola czekają na Senatorskiej. Godzina dziewiąta czterdzieści trzy. Granaty dymne w powietrzu, serie z pepesz i stenów. Fałszywi niemieccy żołnierze krzyczą Hände hoch! W jedną minutę czterdzieści osiem sekund worki z pieniędzmi lądują w podstawionych samochodach. sto pięć milionów dwieście tysięcy złotych. Największy skok w całej okupowanej Europie. Niemcy w szoku, Göring wściekły, a kasa idzie na broń dla Armii Krajowej i pomoc dla getta. Do końca wojny nie mieli pojęcia, że to Polacy, bo polski spryt nie zna granic.